W architekturze mamy do wyboru wiele ścieżek. Moje prowadzą do samego wnętrza architektury, do tej warstwy, z którą jej użytkownicy mają najbliższy kontakt, z którą nawiązują bezpośrednią, można powiedzieć, intymną relację. Kształtując przestrzeń na potrzeby konkretnego człowieka, poprzez poznawanie jego osobowości, jego oczekiwań, a często również słabości, odkrywam tę mniej znaną, humanistyczną stronę zawodu architekta. Tę część, która pośród wszystkich technicznych aspektów wydobywa na pierwszy plan człowieka i jego potrzeby. Projektowanie wnętrz to dla mnie powlekanie zimnego szkieletu architektury szytą na miarę, ciepłą, przyjazną warstwą. To taka swoista projekcja osobowości klienta na bezosobowe płaszczyzny ścian i stropów. To również przygotowanie przestrzeni do interakcji z ludźmi. Poznanie przyszłych użytkowników jest kluczem do komponowania przestrzeni szytych na miarę. Szczególnie ważne jest dla mnie nawiązanie relacji, dzięki którym inwestor odkryje kawałek swojej prywatności i pozwoli bardziej siebie zrozumieć. Mamy wtedy szansę na projekt idealny. Utrzymanie właściwego balansu wymaga wiele wysiłku i uwagi i dyscypliny, które przenoszę z doświadczeń sportowych. Profesjonalny trening sportowy jest olbrzymią szkołą charakteru i cierpliwości, a to w zawodzie architekta są niezwykle ważne umiejętności. Sport też jest dla mnie sposobem na zostawienie wszystkiego i złapanie dystansu. Dla mnie te dwie rzeczy tworzą doskonałą całość.